W faktach mecz dla niewidomych kibiców. Marcinowi, od 12 lat zagorzałemu kibicowi Śląska Wrocław, wydarzenia na murawie relacjonowali koledzy. Na Euro niedowidzącym kibicom mecze opisywać będą nakazani przez UEFA audiodeskryptorzy. Olga Szewczyk-Zagórska wyjaśnia, jak to działa.
Do Sebastiana Dudka, Sebastian Dudek w tych pomarańczowych, charakterystycznych butach.
Tak Marcin i inni niewidomi kibice uczestniczą w meczach swojej ukochanej drużyny.
Dzięki audiodeskrypcji w pomeczowych rozmowach będę mógł wziąć udział.
Marcin, gdy tylko dowiedział się, że w meczu Śląska z Arką Gdynia będzie audiodeskrypcja, jako pierwszy zgłosił się do klubu niepełnosprawnych kibiców po specjalny sprzęt.
Wszyscy będą odbierać na czwórce. Także każda osoba niewidoma.
Wystarczy taki prosty odbiornik, by także polscy niewidomi kibice mogli wiedzieć dokładnie, co dzieje się na murawie.
W 2008 roku w Austrii i Szwajcarii były już pierwsze próby audiodeskrypcji.
I właśnie doświadczenie Austriacy 2 tygodnie temu uczyli sportowej audiodeskrypcji polskich wolontariuszy. Tego wymaga UEFA. Wolontariuszy znalazła wrocławska Fundacja Katarynka, specjalizująca się w audiodeskrypcji.
Znaleźliśmy ludzi, którzy potrafią to robić, takich zapalonych sportowców, którzy tym sportem żyją, żyją meczami, wiedzą, jak o tym opowiadać.
Bartek i Przemek, wrocławscy dziennikarze sportowi, przez 90 minut bez przerwy potrafią opisywać wszystko, co dzieje się na stadionie. Nie brakuje emocji.
Działamy na ich wyobraźnię, musimy jeszcze bardziej grać emocjami, barwami i na przykład metrami.
Musimy też pamiętać o takich elementach jak koszulki piłkarzy, jak reakcje trybun, jak także to, jak ubrani są kibice.
Dawid i Bartek również niedowidzą. Słyszany w słuchawce głos komentatora bardzo im pomógł.
W większym obrazowaniu meczu, żeby mi coś nie przeszło przed oczami, prawda, na przykład gol.
Nie widzę na taką odległość, nie wiedziałbym, co dzieje się na przykład pod bramką.
9. minuta meczu, już prawie 10. Śląsk, Arka Gdynia 0-0.
Na wrocławskim stadionie audiodeskrypcję zastosowano na razie tylko raz, ale zainteresowanie kolejnym meczem jest duże.
Zgłosiło się do nas około 30 osób i myślę, że moglibyśmy na tą liczbę osób z tym schorzeniem, z tą niepełnosprawnością liczyć na kolejnych meczach.
Sprzęt kupiony przez UEFA zostanie we Wrocławiu. Będzie można go wykorzystywać także w innych meczach, na przykład koszykówki. Wrocław, Olga Szewczyk-Zagórska.